Ej, mam prośbę ogromną. A kiedy będziesz wracać, nie wiesz? Ja jeszcze nie wiem, czy przypadkiem ja się nie zajebałem mułem tutaj. Siemaneczko kochani, witam was po krótkiej przerwie, chociaż wy pewnie widzieliście dość niedawno ostatni odcinek, to ja przed kamerą nie występowałem już jakiś czas. Dla przypomnienia jestem Jacek, a wy jesteście na kanale Low in the Mountains, gdzie pokazuję wam wszystko, co jest związane z airride'em i z pneumatyką. Swoją drogą bardzo się cieszę z tego, że wielu z was do mnie pisało, co się dzieje, kiedy kolejne odcinki. No właśnie teraz. Teraz, tak jak mówię, prace nabiorą tempa, będzie tych odcinków więcej, będą częstsze. Co jeszcze mnie bardzo cieszy, to to, że w międzyczasie trzech z was umówiło się do mnie na kolejne roboty, także powiem wam szczerze, że kalendarz na ten rok powoli staje się bardzo napięty. Ostatni raz tutaj byłem, no przedwczoraj, gdzie jeszcze walczyłem ze stolarką. Natomiast jest tutaj mega syf, muszę tutaj ogarnąć i bierzemy się za robotę, bang! No i pozamiatane, przynajmniej na podłodze. Jest godzina dwudziesta pierwsza piętnaście, a ja startuję z robotą. Za mną znajduje się na stole praktycznie cała nasza zabudowa, a to, nad czym będziemy dzisiaj pracować, znajduje się dokładnie tutaj. Trzeba to teraz po prostu uzbroić w przewody. Rzucam wam szybki podgląd, jak to mniej więcej będzie w samochodzie wyglądało. Cały ten, cała ta obwódka będzie się świeciła, to się będzie świeciło, oprócz tego jeszcze po całym zewnętrzu będzie się świeciło. Te okna tutaj są wycięte na pianobleki, które będą nawiązywały do pianobleku, który jest wewnątrz samochodu. No i teraz mamy w miarę proste zadanie zarypać całe to, cały ten obszar tutaj rurkami aluminiowymi. Co w ogóle dzisiaj będziemy potrzebować do, do tego, do tej roboty? Przede wszystkim materiał, rurki aluminiowe. Ja już się najeździłem po całym Nowym Sączu za rurkami i powiem wam szczerze, jestem bardzo miło zaskoczony jakością rurek z Casoramy. One są mega dobre jakościowo. Oprócz tego złączki, no tutaj jeżeli chcecie to zrobić, no to musicie użyć złączek skręcanych, tylko i wyłącznie złączek skręcanych. Te wtykowe, nawet i metalowe wtykowe nie dają sobie rady, jeśli nie umiecie odpowiednio dogiąć rurki pod odpowiednim kątem. Ona musi wchodzić idealnie prosto w złączkę. Jeżeli gdzieś ją już tam troszkę karczy, no to niestety powietrze będzie, będzie tam uciekać. Kolejna rzecz, którą potrzebujemy, to giętarki. Giętarki to jest po prostu temat rzeka. Jedni mówią, że trzeba kupić giętarę za pięć stów, inni mówią, że wystarcza to za trzy dychy. Mam taką zwykłą za trzy dyszki. Robi robotę mega. No i kolejna ważna rzecz, właściwie to najważniejsza, to przede wszystkim pomysł. Ja pomysł od samego początku, jak sobie stworzyłem już zabudowę, miałem jak poprowadzić te, te przewody, żeby było w miarę fajnie, ale to już wam muszę pokazać na tym, czyli już na naszej zabudowie. Pamiętajcie, że zawsze musi być łatwy dostęp do wszystkiego. W naszym przypadku ten element, ten płaski, e, będzie po prostu zdejmowany. Wystarczyło będzie Odpiąć rurki od kompresora. Nie, powietrze nie ucieknie, bo przecież będziemy mieli zaworki zwrotne zaraz przy butli i całość wyjmujemy do góry, mamy łatwy dostęp do wszystkiego. Więc słuchajcie, musimy poprowadzić tak: dwa, cztery, czternaście rurek i oprócz tego połączenie butli między sobą, czyli piętnaście rurek musimy tutaj zmieścić. Dobra, jak ja sobie to wymyśliłem? Stąd wylatujemy czterema grubymi przewodami, um, czyli dziesiątkami. Ładujemy tutaj czterdziestkę piątkę, wchodzimy tu w dół i tutaj jest ścianka, w tej ściance złączka grodziowa. To samo z tym zewnętrznym, wychodzimy tutaj czterdzieści pięć w dół, potem w lewo jakoś i tak dalej i tutaj z powrotem. Następnie tymi przelatujemy nad tymi i łączymy się <laughs> też tutaj. To samo tym, przelatujemy nad tym na zewnątrz. Wiem, jak to brzmi, dziwnie dosyć. Co dalej? Z tyłu są kolejne cztery takie same złączki, więc nimi wychodzimy troszkę do góry, zawijamy sto osiemdziesiąt stopni i montujemy się gdzieś w tych rejonach, bezpośrednio pionowo w dół. Potem wloty po dwóch stronach i wydechy. Ładujemy się tutaj równolegle do tych wcześniejszych czterech i skręcamy tutaj na rogi do złączek grodziowych. No i potem kompresory bezpośrednio lecimy sobie tutaj do złączek w butli. Zobaczycie to później, ok? Po co te szóstki były mi, rurki? Po to, żeby wbić się do tego. To jest gotowy zestaw od Mapeta, jest na przewody sześć milimetrów, więc ja sobie zamontuję złączki grodziowe na sześć milimetrów i cały ten management będzie zamontowany bezpośrednio w miejscu niewidocznym, ale także butle, wyspa zaworowa, sterowanie od Mapeta i tak dalej, i tak dalej, cała elektryka, osuszacze, chuje, muje, dzikie węże, wszystko będzie w jednym elemencie wkładanym naraz do samochodu. Dobra, nie ma co przedłużać, zabieramy się za robotę. Ja sobie to muszę wkręcić na sztukę złączki i będę zaczynał prowadzenie przewodów właśnie od wyjścia z butli, więc to jest jeszcze nie przykręcone. Mogę to zrobić dopiero w momencie, kiedy będę miał już to obite materiałem. Na tą chwilę przyklejam to taśmą dwustronną, no i lecimy. Tą płytę tak w ogóle trzeba podnieść, bo przecież tu musi wejść jeszcze materiał, ale ją już mogę przykręcić, albo po prostu przymierzę sobie kawałek materiału. Jak chcecie wiedzieć, jak ja se to robię, to ja wam chętnie powiem, jak ja se to robię. Jak mam dwie identycznie symetryczne mm, linie, które chcę stworzyć, robię to po prostu w ten sposób, że robię dwie naraz, czyli jakby lewą i jej lustrzane odbicie, czyli prawą stronę. No niestety, jak zmarnuję, to zmarnuję dwie rurki, ale staram się już nie marnować rurek.
Postanowiłem sobie trochę ułatwić temacik, więc wyjąłem to na zewnątrz. Będę teraz celował, żeby zrobić tutaj samo dziury. Tu nam się wycelować. Mniej więcej zarys powinien być taki, odpowiednio pod kątem w dół. Będziemy celować właśnie, żeby pokrywały nam się linie. Potem tym pod spodem przelecimy cyk tutaj. O! Ma być! Nie chcę tak w ogóle. Czyli trzeba głębiej te czterdzieści pięć stopni robić. Gdzie jest muzyka w ogóle? Przez to mi nie wychodzi. To będzie bardzo długa noc. Mały update'cik, poprawiłem dwie pierwsze rurki. Teraz sobie gdzieś tam kombinuję kolejne. Jest mały zarys, jak to powinno wyglądać. Pokażę wam to z bliska. Szybki update'cik. Jest godzina trzecia. Uporałem się z pierwszymi w sumie rurkami. No, ale przyznam szczerze, <laughs> że wymiękam i idę się wyspać. Jutro wracam po robocie i będę dalej cisnął. Zobaczcie, na czym skończyłem. No i widzimy się jutro, czyli właściwie już dzisiaj. Mega jestem niewyspany, ale, ale działamy dalej. Przełączam się na tryb kurwa zdalny, czyli na statyw i jadę dalej z tym tematem. No bo tak, mamy tutaj czterdzieści pięć stopni, tutaj mamy czterdzieści pięć stopni. Gdybyśmy to zostawili tak, jak było, no to byśmy mieli to po prostu pod kątem, bo całą wyspę mamy pod kątem, więc tutaj trzeba było też dołożyć kąty, które nam zrobiły tutaj idealny poziom. Teraz ważna rzecz właśnie tutaj. Musimy dołożyć do każdego z przewodu złączki grodziowe, czyli tutaj ja sobie tak zapiąłem o na wyliż jaja ją tutaj, tylko po to, żeby sobie to wszystko odmierzyć, czyli tak, znaczymy tutaj, ile przewodu wchodzi do złączki, no i potem różnica to będzie ta <laughs> odległość tutaj, nie? Jakoś to będzie, nie? Kurwa, no nie wiem, jak to wytłumaczyć, no po prostu trzeba wiedzieć, gdzie przyciąć te przewody, żeby nie dolegały tak bardzo, bo się nam wszystko tutaj popieprzy, będzie karczyło, odstawało i będzie źle, nie? pięć milimetrów wchodzi, dobra. siedemnaście milimetrów łączka. Bo ja, ja jeszcze nie wiem, czy przypadkiem ja się nie zajebałem mułem tutaj. Ma <laughs> złączka siedemnaście milimetrów, a w nią wchodzi pięć milimetrów przewodu. No i dokładnie, no i o to chodziło, dwanaście milimetrów ma e, odstawać przewód od ściany i będzie bailando. Więc skoro ten jest teraz na zero, na nim odmierzam dwanaście milimetrów, e, no i potem względem tego obetnę wszystkie tak samo. No i ogień, dobra, super.
Siema.
Siema.
Panowski!
Ja ciebie strasznie. No to chodź.
To na razie.
No cześć.
Cześć.
Masz kurkę Najmana.
Mówiłem.
O kurwa. Przypał kurwa Najman mi się tu wpierdolił.
Stanowski!
<laughs> Siemanko.
Pożywienie.
Jakie?
Klasyczne żateckie.
O, kurwa mać.
I, ja dla, I dla mnie zero. Żartowałem.
No ja myślę. No, bo dzisiaj sobie <laughs> sprawiłem towarzystwo, bo nie wytrzymię tak jak wczoraj sam do trzeciej. Ej, bo to było trudne zrobić to.
Chyba cztery rurki trzeba wygiąć. Tu, tu, tu. Jest git, nie?
Ile byś to zrobił?
Pół godziny.
No i dobra.
No. I wrzuciłbym od razu na auto.
Mhm.
Nie gra.
Kurwa, konkurencja jebana mi tu rośnie. Dobra, update'ik, jak wczoraj mówiłem, że to będzie długa noc, to stwierdzam, że to będą jednak dwie długie noce. Najman kurwa nic mi nie pomaga z tyłu. Mam zrobione to, co widzieliście przed chwilą, czyli te mm, właściwie główne przewody zasilające koła. Teraz zostało do zrobienia jeszcze tylko dziesięć przewodów. Lecimy dalej. Teraz y, myślę, że zajmiemy się tyłem, bo tutaj mamy wyjście na przewody szóstki pod management. Zawijamy je pod spód, gdzieś tutaj będą złączki grodziowe na szóstki, następnie zasilania obydwa z butli, następnie wydechy z całego układu i na koniec jeszcze kompresory. Czemu mój rejon?
Noski!
Hmm. <laughs> Można by je było w sumie tu zawinąć o sto osiemdziesiąt z tyłu i tutaj też je zawinąć o sto osiemdziesiąt i do tej ścianki.
Jestem tam?
Wymyśliliśmy sobie z Najmanem tutaj tak, że polecimy sobie najpierw sto osiemdziesiąt stopni z, z tyłu i potem wrócimy jeszcze raz sto osiemdziesiąt stopni do tej ścianki. Może to nie będzie sto osiemdziesiąt, ale troszkę mniej. Mm. Spoko, więc oznaczyłem sobie, gdzie chcę zacząć pierwszy kąt. Ten e, druga rurka troszkę dalej będzie się zaginała, więc będzie nawiązanie do tego przodu i, no i próbujmy coś tam sobie wyginać. Ważną rzeczą jest to, żeby trzymać pion tutaj, bo może nam się to trochę przekrzywić w tą, w tą i już nam się rozjedzie cały kąt, a to wszystko musi być w pionie. No niestety trzeba to zrobić wszystko na oko. Ta rurka może nie sięgnąć do samego końca, ale jeszcze. Załóżmy końcówki.
Dobra, ewidentnie widać, że jeszcze musimy doginać.
No, jeszcze.
No bym powiedział, że nie. Teraz widać, że wyspa właściwie to wisi w powietrzu. Ale nie wiem, czy mnie to satysfakcjonuje. Nie wiem, czy chcę, żeby to tak było. Siema mordeczki, wczoraj jak zwykle musiało mi się skończyć miejsce na karcie, ale to nic nie zmienia właściwie, bo postanowiłem, że nie będę robił nic poza kamerami. Bo i tak było już grubo po północy, więc stwierdziłem, że na ten moment sobie, sobie zakończę. I jedziemy dalej dzisiaj. Planuję to, planuję to dzisiaj skończyć i... No i zostańcie do końca, zobaczcie jak to wyjdzie. Teraz właściwie trzeba się zająć wpustem i wydechem z jednej i z drugiej strony. Polecimy sobie jakoś, nie wiem, symetrycznie, nawiązując do tych tutaj krzywizn. Trzeba się dać ponieść fantazji i lecimy z tym dalej. Wiem, się wydaje wam, że to jest takie, wiecie, pogięcie sobie tam czterech rureczek z jednej, czterech z drugiej i finito, ale to naprawdę schodzi kupa czasu, żeby to wymierzyć, żeby to po pierwsze było wszystko symetryczne, a po drugie, żeby e, wszystkie odległości się zgadzały, żeby gięcia były dokładnie w tych samych miejscach, no i żeby po prostu trafić później no, no, no w dziury, nie? No wydaje się proste, nie jest do końca takie proste. Dobra, przyłożyłem sobie coś tam z odpadów, takie czterdziestki piątki i teraz sobie kminię, jak to mniej więcej będzie wyglądało z góry. Zaraz sobie coś pognę i mam nadzieję, że mi się wyjaśni wszystko. Siema. Gdzie jesteś? Ej, mam prośbę ogromną. A kiedy będziesz wracać, nie wiesz? Potrzebuję flamaster albo marker, pisak, cokolwiek takiego. Nie wiem, może masz kogoś, kto ma pisak. <laughs> Wiedziałem, wiedziałem, że to się nie uda. Na razie. Dobra, update'cik. Tak sobie to wymyśliłem. Zrobiłem sobie dziewięćdziesiąteczkę, żeby po prostu wiedzieć. Zaznaczyłem na niej początek. Tu sobie zaznaczyłem początek, gdzie zaczyna się gięcie, a tutaj zaznaczyłem sobie koniec, czyli tam, gdzie osiąga dziewięćdziesiąt stopni. Przez to wiem, jaką długość ma całe gięcie. To mi pozwala w odpowiednim miejscu przejść na złączkę. To samo będzie się tyczyło drugiej strony, tylko ona jest no, de deko niedogięta. Dobra, to ostatnie gięcie poszło zupełnie nie tak. Raz, że mi się nie zgadza płaszczyzna tego gięcia tutaj. Dwa, w ogóle odległość jest z dupy. Miało to wyglądać w miarę spoko. Miało iść mniej więcej Tutaj, w ten sposób. No ale nie zgadza mi się raz, że odległość od ściany, dwa, że mi się nie zgadza ten kąt i, i w ogóle po trzecie to mi się to w ogóle nie podoba. Chcę, żeby to było zrobione z klasą. Te dwie do wywalenia. Tak sobie myślę, że żeby to wyglądało bardzo, tak powiedzmy sobie, elegancko, ale mimo wszystko z polotem, warto pójść tymi przewodami od razu na tylne ścianki. Wydaje mi się, że tak będzie dużo, dużo lepiej. Nie, nie zasramy sobie tutaj przodu, nie, nie, nie odwrócimy uwagi od tego pięknego gięcia jakimiś tutaj wygibasami, po prostu pójdziemy na tył. Czasem, czasem dobrze, że mi coś nie wyjdzie, bo po prostu można zobaczyć, że ten pomysł jednak był z dupy. Jak zwykle trwa to stanowczo za długo, ale nie mogę teraz przerwać, bo jestem, <laughs> jestem w transie i po prostu popełniam się nad tą zabudową masakrycznie. Znowu coś, co miałem zrobić szybko, bo planowałem sobie na hardlinesy jeden dzień. Trwa już dzień trzeci, no ale efekt przerasta nawet moje oczekiwania. Patrzcie, co tu się zadziało. Powiem wam szczerze, to były mega pokurwione gięcia, ale nie o tym chciałem powiedzieć. To no, powinno wyglądać tak. Wygląda tak. Bo mi się złamało wczoraj koło drugiej, nie wiem, drugiej trzydzieści w nocy. Jebłem wszystkim, poszedłem do domu. Wracam dzisiaj, muszę wykonać to od nowa na podstawie tylko i wyłącznie tego. Na szczęście mam wszędzie poznaczone początki gięć i wiem, gdzie, gdzie, gdzie giąć po prostu i w jakich stopniach, więc w miarę spoko, na świeżo to jestem w stanie jeszcze Wykonać i to finito i pokażę wam, jak to siada w tym, co zrobiłem wcześniej, a siada no mega. Dobra, jeśli chodzi o hardlinesy, zostało nam praktycznie ostatnie gięcie, czyli gięcie stąd do góry pod kompresory. Stwierdziłem, że żeby można było to wyjąć w jednym kawałku, zastosuję po środku złączkę wtykową. A dlaczego wtykową? Akurat w tym momencie, jak mówiłem, że zawsze trzeba ładować do hardlinesów skręcane, ano po to, że to wszystko jest przed zaworem zwrotnym, więc ciśnienie nam tutaj w ogóle nie będzie uciekało. Także nie ma co tutaj ładować skręcanej, bo skręcana by nie miała najmniejszego sensu, no bo trzeba by było to przecież rozkręcać, jeżeli byśmy chcieli to wyjąć. Natomiast szybki myk, rozłączamy złączkę i wyjmujemy w całości. Także tutaj stosujemy ostatnie gięcie. Stąd musimy dojść do, do tej rurki właściwie po drodze z taką oto złączką. Tutaj mam już końcówkę dociętą pod wymiar, zaraz to wszystko muszę jeszcze raz wyjąć z samochodu, ale włożyłem to tylko i wyłącznie po to, że muszę mieć to całe, czyli to wszystko, cały management ustawiony centrycznie i względem tego muszę mieć mocowania całej tej płyty przykrywającej, żeby potem mi się nic na zewnątrz nie obsunęło. Kompresory też już mam skręcone tak, jak mają być, więc wszystko jest elegancko. Ostatnie gięcie i kończymy temat hardlinesów. Aha, wiem, pewnie rzuciło wam się w oczy, że troszkę się tam kolory pozmieniały, ale niczym się nie przejmujcie. Nagrywam równolegle drugi odcinek, więc zobaczycie to bardzo niedługo. Siada mocowanko, druga strona. Siada mocowanko. Dobra, wiecie co, mam już tutaj wszystko zamontowane na cacy. To siedzi, kompresory siedzą, jeden siedzi, drugi siedzi, cała płyta siedzi i całe to dolne ustrojstwo też siedzi. Więc skoro mam już wszystko sztywniutko, mogę zrobić ostatnie gięcie, czyli stąd tutaj muszę się przenieść tutaj, po drodze ze złączką, czyli prosty temat. Musimy wyznaczyć punkt, gdzie gniemy się do góry dziewięćdziesiąt stopni, przychodzi złączka i potem czterdziestka piątka tu, cyk, do kompresorów. Brzmi mega prosto, Ale zajmie to mega dużo czasu, bo jest to w sumie ostatnie gięcie, wymaga bardzo dużej precyzji, żeby po prostu nie robić później wszystkiego od nowa. Więc widzimy się na finale. Dobra mordeczki, udało mi się zakończyć temat sztywnych przewodów w bagażniku. Zrobiłem to, co zapowiadałem sobie od samego początku, czyli zrobiłem typowe spaghetti z hardlinesów w zabudowie w tym oto Camaro. E, powiem szczerze, że to, co tam się zadziało, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. E, początkowo zakładałem, że to wszystko potrwa dzień, góra dwa, natomiast trwało to blisko tydzień i to grubych, grubych nocy spędzonych tutaj na warsztacie. No jak zwykle zacząłem kombinować, zacząłem dokładać, podginać jakieś nietypowe kształty i tak dalej, i tak dalej. I to, co się <laughs> odjebało, przeszło moje najśmielsze oczekiwania. Zaraz wam to wszystko pokażę. Natomiast co chciałem powiedzieć, to to, że mm, te ostatnie właśnie etapy są najbardziej ekscytujące, bo pokazują, jak to wszystko zaczyna nabierać kształtów, jak to wszystko zaczyna ze sobą współgrać. Od razu widać te efekty naszej ciężkiej pracy. Zostawiam was z tym, co mi się udało wykonać. A tymczasem no, zapraszam was serdecznie oczywiście na Face'a, zapraszam was serdecznie na Insta, sub, like, dzwonek tutaj na YouTube'ku. I co, lecimy, widzimy się już bardzo niedługo, bo tak jak mówiłem, e, nagrywam równolegle kolejny odcinek z tapicerowania. Trzymajcie się, do zobaczyska, elo!